Jowanka siedziała przy stole w kuchni i zerkała to na mamę, to na tatę. Rozmowa niezbyt się kleiła. Mama pochwaliła nowe mieszkanie, powiedziała coś o tęsknocie, błędach i porządkowaniu spraw. Tata odpowiadał półsłówkami, w końcu zajął się parzeniem kawy. Jowanka w myślach mówiła bardzo dużo. Zastanawiała się, jak teraz przemeblować mieszkanie. Zachwycała urodą i strojem mamy, chciała pokazać jej karton z ubraniami z napisem Ilona, który cały czas stał w pokoju Jowanki, ale zawstydziła się, kiedy przypomniała sobie sukienki mamy, które zniszczyła. Zauważyła, że zupełnie zapomniała, jak mama mówi, jak się rusza. Krzyczała w myślach, że tak długo nie dawała znaku życia, a najbardziej miała ochotę wtulić się w nią i tak siedzieć przez 3 dni albo tydzień. Nagle coś sobie uświadomiła i odezwała po raz pierwszy w trakcie tego spotkania. A gdzie jest twoja walizka? Nie wzięłam jej ze sobą, odrzekła cicho mama. Przyjechałaś bez rzeczy? Wynajęłam mieszkanie. Tam zostawiłam wszystko. Odpowiedziała i na widok rozczarowania na twarzy Jowanki dodała. Nie mogłam się przecież tak tu zwalić bez uprzedzenia. Ale teraz już nas uprzedziłaś, więc możesz przynieść walizkę. Jowanka zerwała się ze swojego krzesła i stanęła blisko mamy. Nie mogę. Możesz! Wrzasnęła Jowanka. Tu jest twój dom, bo my tu jesteśmy, twoja rodzina. Zapomniałaś? Od dawna nie jesteśmy już rodziną, powiedziała mama głosem tak spokojnym, że w kuchni zrobiło się zimno. Tato, powiedz coś! Jowanka zacisnęła pięści na włosach. Tata ostrożnie postawił na stole filiżanki z kawą.
Teraz piję z mlekiem. Masz mleko? Zapytała go mama. Jowanka podbiegła do lodówki, wyjęła karton mleka i wręczyła mamie tak gwałtownie, że kilka kropel wylało im się na ręce. Mama osuszyła dłoń ręcznikiem papierowym, który stał obok, i znowu zwróciła się do taty. Jest zimne, mógłbyś je podgrzać? Możesz powiedzieć, po co przyjechałaś? Wspominałaś coś o jakimś porządkowaniu, zapytał tata, ignorując prośbę. Jowanka zaczęła się zastanawiać, czy jak się ma 10 lat, można umrzeć nagle, na przykład na zawał. Usiadła na krześle, żeby w razie czego upaść z niższej wysokości. Tak, chciałabym się rozwieść. Mama nie owijała w bawełnę. Już dawno powinnam była zwrócić ci wolność. Jesteś jeszcze młody. Możesz założyć nową rodzinę, a poza tym stęskniłam się za Jowanką. Chcę spędzić z nią trochę czasu. Poznałybyśmy się na nowo. Uśmiechnęła się i upiła łyk kawy. Poza tym? Trochę czasu? Na nowo? Jowanka poszła do swojego pokoju i cicho zamknęła za sobą drzwi. Wawrzek odprowadził rodzeństwo do domu i pobiegł do Franka, gdzie czekała już reszta gangu. Akurat leciał serial, który dziadka wyjątkowo nudził. Wyłączył więc telewizor i z przyjemnością zaprosił chłopców do ciepłego salonu. Kiedy wszyscy rozsiedli się wygodnie, Franek westchnął. Dziadku, to straszna lipa, że jedyne przygody możemy przeżywać w grach komputerowych. Nasz świat jest taki nudny. Wszystkie lądy już odkryte, skarby znalezione, piraci byli w średniowieczu, nawet nie możemy zostać bohaterami na wojnie, bo w naszej okolicy nic się nie dzieje. Franulka, ty wypluj te słowa, pokręcił głową dziadek. Wojny mu się, panie tego, zachciewa. To najgorsze, co mogą ludzie wyczyniać na ziemi. Szczęście, że nas od tylu lat wojna omija. Na całym świecie giną dzieci, to nie żadne, panie tego, bohaterstwo, jeno wielka tragedia. Tak, tak, Franulka. Nie, nie, o wojnę to ty się nie módl. A piraci? O, Piraci to nie średniowiecze. <laughs> Tak, tak. Co? Chce pan powiedzieć, że dzisiaj też są piraci? Dominik aż przesunął się na brzeg fotela, na którym siedział. Czy ja chcę to powiedzieć? Ja to właśnie mówię. Dziadek z mocą uderzył dłonią w poręcz fotela. Widziałeś ich, dziadku? Franek dawno nie był tak przejęty. Jeszcze jak! Zaśmiał się dziadek pod białym wąsem. I jak oni wyglądają? Zapytał Wawrzek. Mają koszulki w paski, złote kolczyki, przepaski na oczach? I drewniane nogi, chustki na głowach, śmierdzą rumem, dorzucił Dominik. Ja nie mówię o komediantach, panie tego, tylko o prawdziwych piratach, zirytował się dziadek. Ubrania mają biedne, na nogach sandały albo te, panie tego, tenisówki i są cali czarni, bo to Somalijczycy. Z Somalilandii? Gdzie to jest? Zmarszczył się Wawrzek. Z Somalii, chłopcze, z Afryki, środkowo, panie tego, wschodniej, wytłumaczył dziadek. Co oni tam robią, proszę pana? Odezwał się Tomaszek. A czego oni nie robią? Kradną całe statki. Najczęściej z ropą naftową, albo trawlery, znaczy, panie tego, rybackie. Czasem żądają okupu, czasem nie oddają statku, tylko go sprzedają w częściach, no i panie tego cały ładunek. A załogę mordują? Zapytał Franek. Na szczęście nie. Rzadko ktoś ginie, choć uzbrojeni są, panie tego, po zęby. A abordaże robią? A jakżeby inaczej się na statek dostali? Tak, tak, pewno, że robią. Czasem skoczą jak koty, że nikt nawet nie zauważy, jak wiatr przelecą przez kabiny, wyczyszczą ze wszystkiego, co ma jaką taką, panie tego, wartość. I tyle ich widzieli. A spotkał się z nimi dziadek kiedyś? Pewno, żeby to raz. I jak przez Zatokę Adeńską pływaliśmy tam i nazad, to co raz mieliśmy z nimi robotę. Tak, tak. Opowiedz, dziadku, zawołał Franek, a pozostali chłopcy przytaknęli z zapałem.
Co tu dużo, panie, tego gadać? Dziadek z zadowoleniem poprawił się w fotelu. Pływałem w ten czas na wycieczkowcu, nie za wielkim, ale bardzo, panie, tego luksusowym. Rejs był z Dubaju w Emiratach Arabskich do Kairu. W Egipcie, szepnął Tomaszek. Masz słuszność, Tomaszek. Kair jest w Egipcie. Tak, tak. Po drodze zawijaliśmy do różnych portów. Jednego dnia statek o świcie wypływał z Muskatu. Na pokładzie cała załoga, ręce pełne roboty, panie tego, klarowanie cum i takie tam. A ja śniadanie przygotowuję dla marynarzy. Co zerknę przez bulaj, to nogi widzę, jak biegają. Krzątanina, jak zawsze, panie tego, przy manewrach wychodzenia z portu. Ale coś mi, panie tego, za długo to trwa. Śniadanie już naszykowane. Tak ja zaczął mięso do obiadu wyjmować. Miałem robić strogonowa. Tu przypis. Bef stroganow to danie z polędwicy wołowej krojonej w cienkie paseczki, smażonej z pieczarkami i cebulą, a potem duszonej, podawane w sosie. A to zawsze, panie, tego długo trwa. Obróciłem się jeno na sekundeczkę, a tu już mnie taki mały, chudy piracik polędwicę, panie tego, zajwania. Mięso zafoliowane było, panie tego, próżniowo. I on tych paczek całe naręcze nagrabił, ledwo go zza tej mojej polędwicy widać było i w nogi. Wyleciałem za nim z kambuza, a ten szybki, giętki był jak małpa. Ja 10 kroków i już zadyszka. A w ten czas brzucha kawał miałem do dźwigania, nie to co teraz. Tak, tak. Myślę sobie, już po moim stroganowie. No, ale patrzę. Potknął się cwaniaczek, polędwica na pokład leci, ja przez tę polędwicę jak kot dałem susa, aż się, panie, tego sam zadziwiłem i cabas go za koszulkę.
Ale on, panie tego, jak jaki piskosz z koszulki się wyśliznął, jeno mi w garści została, jeszcze ze dwa kawałki mięsa z ziemi porwać zdążył. I hop! Przez burtę do wody. Wyglądam ja za nim, a ten wiosłuje tymi chudymi grabkami do łodzi pełnej takich samych jak on, jeden w drugiego czarny jak panie tego czekolada. Od łodzi do statku idzie gruba lina. Myślę sobie, kto ją u czorta zamocował? Oglądam ja się, panie tego, za siebie i co widzę? Drugie tyle tych cyrkuśników statek nam oblazło, a załoga w mesie na śniadanie czeka. Jak tam nie wpadnę? Piratów przeganiać głodomory, krzyczę, bo nic do żarcia nie dam. Jak wylecieli, jak zaczęli się, panie tego, ganiać, to Somalijczycy tylko plumkali do wody. Ukradli coś? Zapytał Dominik. O, kilkunastu pasażerów ukradli, tak, tak. Ale statki od piractwa ubezpieczone, więc pasażerowie dostali, panie tego, odszkodowanie. Jeszcze zadowoleni byli, że przygodę mieli z piratami. Jakby mogli, to by się z nimi, panie tego, dali fotografować. Chyba zostanę marynarzem, westchnął Franek do siedzącego obok Tomaszka. Przynajmniej przygoda gwarantowana. Tomaszek jednak nie usłyszał, bo myślami błądził po ogródkach działkowych i zastanawiał się, od kogo dzieci chciały pożyczać cukier.